Kochani, trafiłam do Galerii Sztuki Starożytnej i mamy tu starożytny Egipt. Patrzcie. Fragment posągu boga Amona z, z rysami twarzy faraona Tutanchamona. Tak to wygląda. Co to jest? Bogini Sachmet z głową lwicy. Sfinks z tytulaturą Totmesa? Coś takiego. A widzicie, nie trzeba jechać do Egiptu, żeby podziwiać wygodnie, komfortowo sztukę z Egiptu.
Il periodo intorno al quattromila è definito periodo predinastico.
Ciekawe są te rzeczy.
Gli egittologi lo sono in Naqada uno, due e tre. Wow, me le ricordo quando di queste cose. Al suo termine i regni precedente immediato fronte sotto di Nemed, il primo sovrano Narmer, il primo sovrano della prima dinastia egizia, l'ultimo sovrano della cosiddetta dinastia Seta. Un gruppo di oggetti tipici del periodo dinastico sono le tavolozze cosmetiche realizzate dal macinare i pigmenti applicati con dei colori per gli occhi. Al tempo
Nie wiadomo, nie, nie wiadomo z którego, między siódmym a czwartym wiekiem.
Mumia barana między siódmym a czwartym wiekiem. Patrzcie, mumia kota, sarfo- sarkofagi i mumie kotów.
Nie widzę.
Potem pionierzy,
Znaczy to potem jeszcze, jeszcze jest nagrywane następuje.
jeszcze jest Ale nie, chyba też wkładali.
Są maski. Co tu jest? Mumia. Widzisz i mumię? Zobacz.
È vero che è molto bello, sì. W ofierze Bogom, w ofierze zmarłym. Kmichy. Podobną mam. <laughs> Patrzcie na to. A to jest portret z mumio, mumii chłopaka. Po prostu zmarł, zmumifikowali go i ktoś zrobił portret. Przepraszam bardzo, bym chciała tutaj sobie... No, kochani, to my tutaj mamy coś pięknego w ogóle, jak to jest pięknie zrobione. Naprawdę. Kolonizacja fenicka, grecka i etruska. No, po prostu muzeum, National Museum w Polsce, to jest po prostu w Warszawie, warszawskie, bo w innym nie byłam. No bo ja, wiecie, w Warszawie jestem, nie wiem jak w innych miastach, Poznań, Gdańsk, Wrocław, Kraków, ale to warszawskie to jest po prostu imponujące, imponujące. Pos- posąg Wenus w typie Wenus Kapitolińskiej. A, to ten Rzymu, z Rzymu. W tych muzeach kapitolińskich. Co my tutaj mamy? Tańczącego satyra z grupy Zaproszenie do tańca. Rzymska kopia według greckiego pierwowzoru.
No proszę. A to są jakieś mądre głowy. Oj, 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 jakie mądre. A to? To, to już taki cały boss. Jowisza kapitali, kapita, kapitolińskiego. Patrzcie. Rzeźba z okresu Republiki. Drugi, trzeci wiek. Z marmuru oczywiście. A tutaj są jeszcze dalej piękne rzeczy. Model łuku Konstantyna w Rzymie. Proszę, macie tutaj łuk Konstantyna w Rzymie. A co tu jest? Widok z Koloseum z cyklu Ruinarium Vari Antwerpia. No proszę bardzo, jakie piękne malowidła. Z Panteon pewnie. Santa Maria Rotonda, widok Panteonu w Rzymie. No proszę. Przy tym Panteonie są bardzo dobre lody w Rzymie. Jaka porcelana. Poczet cesarzy rzymskich. A foksuj się, foksuj, sfoksuje się. I tak to wygląda. No dobrze, kochani, to już Wam tyle pokazałam, a dokładne zwiedzanie to już musicie sobie zrobić sami, przyjść do Muzeum Narodowego, bo naprawdę, naprawdę to jest jedna z części. Na górze są przepiękne obrazy, które już Wam pokazywałam. Pozdrawiam, kochani.